W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie elejson, Chryste elejson, Kyrie elejson. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Niewiasto rajskich obietnic, oręduj za nami. Panno objawień prorockich, oręduj za nami. Dziewico natchnień odwiecznych, oręduj za nami. Któraś starła głowę węża, oręduj za nami. Któraś usłyszała głos anioła, oręduj za nami. Któraś Boga wydała na świat, oręduj za nami. Monstrancjo żywa, oręduj za nami. Wielbiąca Boga hymnem radości, bądź nam wzorem pokory. Doświadczająca wielkości pokornych, bądź nam wzorem pokory. Przewidująca chwałę przyszłości, bądź nam wzorem pokory. Przechowująca pamięć przymierza, bądź nam wzorem pokory. Łączniczko Testamentów, bądź nam wzorem pokory. Służebnico Słowa, od pychy zachowaj. Wędrowniczko betlejemska, od pychy zachowaj. Strażniczko nazaretańska, od pychy zachowaj. Orędowniczko galilejska, od pychy zachowaj. Kalwaryjska Matko Bolesna, od pychy zachowaj. Jerozolimo nowa, od pychy zachowaj. Przez Twoje poddanie woli Bożej naucz nas pokory. Przez Twoje szukanie schronienia naucz nas pokory. Przez Twoje lęki i strapienia naucz nas pokory. Przez Twoje szukanie i znalezienie naucz nas pokory. Przez Twoje wchodzenie w tajemnicę naucz nas pokory. Przez Twoją drogę krzyżową naucz nas pokory.
Przez Twoje czuwanie w wieczerniku, naucz nas pokory. Przez Twoje wniebowzięcie, naucz nas pokory. Przez Twoje królowanie ziemi i niebu, naucz nas pokory. Przez Twoje objawienia, naucz nas pokory. Przez Twoje wołanie o pokutę, naucz nas pokory. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Matko Najświętsza, Pani Pokorna, jesteś czczona od wieków w tajemnicy nawiedzenia, tak jak nawiedziłaś świętą Elżbietę, przynosząc w jej dom błogosławieństwo swego jeszcze nienarodzonego Syna Bożego, tak przynosisz w nasze pokolenia błogosławieństwo Jezusa Chrystusa, naszego Odkupiciela. Prosimy Cię, pomóż nam pokonać pychę i zapatrzenie w siebie. Pozwól widzieć sprawy w świetle prawdy Ewangelii, iść drogą Jezusa i żyć dla Niego, a przez Niego dla dobra bliźnich. Prowadź nas do Jezusa Chrystusa, sługi pokornego, który żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.